W Muzeum Regionalnym w Opocznie dziś Noc Muzeów. Jak co roku tego dnia spotykamy się z tłumem mieszkańców miasta i okolic, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, czy pochodzą z naszego miasta, zaglądają do muzeum na wiele atrakcji, które przygotowujemy. Cieszymy się frekwencją, bo jak co roku jest to około 1000 osób. Przygotowaliśmy trzy atrakcje takie, oprócz oczywiście wystaw stałych, czasowych. Mamy dwie promocje książek. Promocja książki o Marianie Zachu, honorowym Hubalczyku, znana postać w naszej szerokiej okolicy. Promocja publikacji o Paradyżu. Cieszymy się również, iż mieszkańcy naszego regionu piszą książki historyczne. Właśnie gdzie jak nie w muzeum taką promocję zrobić, a szczególnie podczas tego dnia, czyli Nocy Muzeów. Przed nami jeszcze koncert trio kameralne z Filharmonii Świętokrzyskiej, ale oczywiście mamy rekonstruktorów na salach. Można podejść, zapytać się o ekwipunek, o umundurowanie, uzbrojenie. Pracownicy również służą swoją wiedzą, bo ten dzień obfituje właśnie w wiele pytań, w wiele różnych zagadek, które pomagamy mieszkańcom rozwikłać. Witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Regionalnym w Opocznie na Nocy Muzeów. Zaczynamy pierwszym wydarzeniem, a mianowicie promocją książki Daniela Woźniaka Działo się w Paradyżu Wielkiej Woli w latach 1678-1893. Tak, pana Dawida mamy oczywiście tutaj, serdecznie witam autora książki, publikacji.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do muzeum, bo czy może być lepsze miejsce do rozmawiania o historii regionalnej niż muzeum regionalne właśnie tutaj ziemi opoczyńskiej. Jeśli chodzi o inspirację, przez 20 lat, na jakie mieszkałem na co dzień w Paradyżu, bardzo często mijałem takie miejsca właśnie stare mury, figurki, a tutaj mamy wnętrze pozostałości po klasztorze bernardyńskim i zawsze one stanowiły swego rodzaju taką tajemnicę. Zawsze zastanawiałem się, jaka była ich historia. Najważniejsze wydarzenia, które związane są z historią Paradyża, to pojawienie się kropel krwi i pierwsze cuda, fundacja klasztoru, budowa najpierw drewnianego, a później budowa nowego kościoła i klasztoru, ostateczna fundacja Bernardynom terenu i opieki nad obrazem, wielki pożar w 1820 roku, życie codzienne w paradyskim konwencie, kasata klasztoru, a także dokument, którym była ordynacja dla mieszkańców.
Jeśli chodzi o te początki, myślę, że w miarę one powinny być tutaj nam wszystkim znane. Natomiast Wielki Piątek, 8 kwietnia 1678 rok, na obrazie Chrystusa Cierniem Koronowanego, który wtedy znajdował się we dworze dziedzica Kazimierza Skórkowskiego, pojawiły się krople krwi. Chwilę po tym wydarzeniu dziedzic powiadomił proboszcza z Żarnowa oraz z Wójcina, pod którego bezpośrednio podlegała Wielka Wola. I jakby to był moment pierwszy, od kiedy informacja o tym obrazie zaczęła się bardzo mocno rozwijać, zaczęły przybywać rzesze już wtedy osób chcących ten obraz zobaczyć w pierwszym momencie do dworu dziedzica.
Za chwilkę wręczymy nagrody w konkursie fotograficznym Paradyż na dawnej fotografii. Dziękuję ponownie Dawidowi za inicjatywę. Tutaj razem z Wiktorem, moim pracownikiem Pietrzykiem, zorganizowali, rozpowszechnili konkurs właśnie na to, co zbieramy, co jest bardzo cenne dla nas, ponieważ te wszystkie fotografie trafią do naszych zbiorów oczywiście. Ale oddaję tu już głos, bo wiem, że prezentacja przygotowana Dawidowi i będziemy zaraz tutaj prosić, bo nie wiem, czy wszyscy są wyróżnieni, nagrodzeni.
Tak.
Tu
Mam nadzieję, że tak, zaraz się okaże. Generalnie na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie fotografie przesłane. Fotografii spłynęło do nas naprawdę sporo. Były to fotografie wszystkie bardzo ciekawe. Bardzo trudno było nam wybrać tutaj i ustawić, co jest najtrudniejsze, czyli ustawić je w kolejności, które miejsce i tak dalej, no bo też było takie założenie, żeby te miejsca jednak wyłonić. Jeśli chodzi o wyróżnienie za przesłaną tę kartę, którą mamy tutaj, oraz przesłane zdjęcia, także wyróżnienie dla pani Kingi Marcinkiewicz. Nie wiem, czy pani Kinga Marcinkiewicz jest z nami. Chyba niestety nie ma. Miejsce trzecie, pan Łukasz Wilk za przesłane zdjęcie. Tutaj mamy wykopki lata 40. XX wieku. Długo zastanawialiśmy się nad tym zdjęciem. Czynność pozorna, ale z Wiktorem długo rozmawialiśmy. Ciężko znaleźć zdjęcia, które kiedykolwiek udokumentował tą pracę w polu.
bardzo, bardzo mało zdjęć jest prac.
Dlatego doceniliśmy też to zdjęcie. Ono jest tutaj już w kolorze, ponieważ za pomocą algorytmów też udało nam się te zdjęcia pokolorować, ponieważ chcieliśmy, żeby Państwo w kolorze też te zdjęcia zobaczyły, jak one mogłyby wyglądać. Nie wiem, czy pan Łukasz Wilk, wiem, że nie mógł przyjechać, ale jego mama bodajże miała w jego imieniu być. Nie wiem, czy jest pani.
Jestem.
Tak, to zapraszamy. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy i gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Miejsce drugie, pan Dawid Pęczkowski za przesłane zdjęcie zlewnie mleka przy mleczarni w Paradyżu. Dodamy tylko, że budynek ten do dzisiaj jeszcze istnieje, pełni oczywiście inną funkcję. Zdjęcie jest tutaj prawdopodobnie lata 60., 70. XX wieku. Także serdecznie dziękujemy za to przesłane zdjęcie. Widzimy, mleczarnia w pełni super prosperowała w tamtych czasach.
Jeszcze raz dziękujemy za przesłane zdjęcia. Dziękuję bardzo. Po pierwsze miejsce. Bodajże 30 czerwca 1945 roku, pierwszy ślub w Paradyżu po działaniach tutaj II wojny światowej. W tle widać jeszcze zniszczone wieże kościoła w Paradyżu. Także bardzo serdecznie gratulujemy i zapraszamy.
Zapraszamy panią Jadwigę. Ja tylko dodam, że pani Jadwiga dostarczyła nam sporo zdjęć związanych z ułanami, jeżeli chodzi o okres początku XX wieku, więc dziękujemy za zdjęcia, które mamy, bo to tylko te nagrodzone pokazaliśmy. Zachęcamy do przekazywania, dzielenia się, tak? Dzisiaj nie musimy fizycznie dawać oryginałów, można skan. Dzisiaj wspomnimy sobie pułkownika Mariana Zacha, bo to o nim ta publikacja. Jest z nami pan Jacek Lombarski, Marcin Szymański i Władysław Łaski. To tych trzech panów przyjaciół pułkownika, którzy zadali sobie trud, aby no, w zasadzie w rocznicę śmierci, bo jak wiemy, to już rok minął od tego smutnego wydarzenia. Ta publikacja ujrzała światło dzienne, bo 30 kwietnia pod Szańcem mogliśmy już ją zobaczyć w sprzedaży. Dzisiaj promocja. Ja tylko dodam, że o sponsorach, tak, bo dzisiaj nie ma z nami pana Tadeusza Wojciechowskiego, wójta gminy Sławno, ale to też sponsor, ponieważ gmina Poświętne, gmina Sławno, gmina Opoczno i Muzeum Regionalne w Opocznie no, dołożyły ten wkład finansowy, który był potrzebny, aby taka publikacja wyszła. Ale zaczniemy od autorów i pana Jacka tutaj już jak stoi, to pierwszego tutaj wywołamy.
Proszę Państwa, tak jak tu znajdziecie informację, w 1978 roku żołnierze majora Hubala wręczyli wtedy kapitanowi Marianowi Zachowi taką grawerowaną tabliczkę z przesłaniem sercem płacąc za serce. Dziś my w tej formie robimy to samo. Książka powstała zespołem redakcyjnym. Była moja skromna osoba, Marcin Szymański i pan Władysław Łaski. Znajdziecie tutaj Państwo
Przepraszam, może alfabetycznie byłoby lepiej.
mnóstwo relacji napisanych przez osoby. Panie Władysławie, ja bym prosił, żeby pan przeczytał Kto włączył się.
Ja docierałem do poszczególnych osób, co udostępniały mi zdjęcia i swoje wspomnienia. Korzystałem z tego, że ja mieszkam na terenie Poświętnego, że tak powiem, od urodzenia, więc te wszystkie osoby ja znałem. Także tylko pan Jacek rzucił hasło jakieś tam, no, czy temat, ja już wiedziałem, gdzie się udać, do kogo się udać, gdzie zadzwonić i czy gdzie dojechać.
Chociaż pułkownik był do bólu samodzielny, to jednak w pewnym momencie zaczęliśmy się o niego bać. Proszę sobie wyobrazić, jaki to był ryzykant, kiedy pół roku przed śmiercią jeszcze wszedł na dach po drabinie, żeby odgarnąć liście z rynny. Włosy nam się zjeżyły na tych naszych łysych głowach, prawda, Marcin? Jak się dowiedzieliśmy.
Cała prawda.
No ale to był właśnie taki właśnie człowiek. Marcin, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Był to dla mnie wyjątkowy przyjaciel. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję autorom, dziękuję Państwu, dziękuję stowarzyszeniom, które przybyły tutaj dzisiaj, władzom samorządowym, sponsorom tej publikacji, ale wszystkim Państwu dziękujemy za przybycie. W tym momencie za chwilkę zaczniemy ucztę, myślę, duchową tutaj i muzyczną tria kameralnego z Filharmonii Świętokrzyskiej z Kielc. Witam Panie bardzo serdecznie. Cieszę się, że przyjęły Panie nasze zaproszenie i jak co roku zakończymy ten wieczór muzycznie. Koncert wykonają Panie Jana Husar skrzypce. Ivana, tak, przepraszam. Lidia Chmielewska altówka. I pani Monika Kozak-Wojciechowska fortepian.
Noc Muzeów to bardzo dobry moment, aby wybrać się do Muzeum Regionalnego w Opocznie, zobaczyć nowe eksponaty, nowe aranżacje wystaw, nowe wydarzenia, ale oczywiście zapraszamy każdego dnia do naszej siedziby, aby pogłębić swoją wiedzę historyczną i dowiedzieć się wiele ciekawych rzeczy o naszej pięknej ziemi opoczyńskiej.